Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam BMW X3 30i xDrive z 2020 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. X3 posiada adaptacyjne reflektory przednie. Jest w kolorze biel alpejska w pakiecie sportowym M. 19-calowe obręcze aluminiowe. Posiada przyciemnione tylne szyby, czarne relingi. Jest to wersja dwulitrowa benzynowa o mocy 252 koni mechanicznych. Napęd na 4 koła xDrive oraz skrzynia biegów automatyczna 8-stopniowa. Posiada regulowane elektrycznie sportowe fotele przednie, tapicerka skórzano-materiałowa, wykończenie wnętrza szarą listwą. Posiada klimatyzację automatyczną, dwusferową, podgrzewane fotele, a przebieg naszego samochodu to 9462 km. Tylna kanapa posiada mocowania ISOFIX na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu. Osobna regulacja klimatyzacji również dla pasażerów z tyłu. Klapa bagażnika otwierana i zamykana jest elektrycznie. Samochód posiada również czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamerę cofania. Pod podłogą bagażnika również dodatkowe miejsce. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszamy do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego 204. Zapraszam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.